Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj będziemy grać w mapkę Unicorn Academy. <laughs> Unicorn Academy. I e, dzisiaj będziemy odbierać jednego z tych wszystkich koni. <laughs> E, bo na razie mam w sumie tylko chyba jednego. Na razie mam. Tak, na razie mam jednego, bo mam e, Sztorma na razie. E, tutaj jeszcze sprawdzam, czy mam wszystko. A tak, mam wszystko. Nawet mam nawet trochę więcej, więc jest git. Ale em, zaraz, mm, zaraz wam pokażę, e, zaraz tam pojedziemy i pokażę wam, jakiego konia e, będę dzisiaj zdobywać. Teraz możecie, e, macie trzy sekundy na zgadnięcie, jaki to będzie koń. trzy, dwa, jeden. Czy udało mi się zgadnąć? Zobaczymy. Zobaczymy, jak tam dojadę do tego konia. To zobaczymy, czy wam się udało zgadnąć i czy byliście dobrej myśli, że e, tego konia e, zdobędziemy dzisiaj. E, ale dobra, w sumie tutaj trochę podpowiedzi, bo po tej stronie mamy tylko trzy konie, więc... E, trzy, dwa, jeden. Ej, dobra, źle jadę. <laughs> Tutaj muszę zawrócić. O, tak, tak. I tutaj jeszcze, tutaj chyba on gdzieś był. O, tutaj, no o, jest, dobra. No więc jeżeli zgadliście, to super. Bardzo się cieszę z tego powodu, że zgad- zgadnęliście. Zgadliście. E, ale dzisiaj będziemy odbierać takiego konika. On w ogóle jest bardzo ładny, taki fajny. Ma taką w ogóle mega ładną grzywę i w ogóle. E, on jest na mapie tutaj, gdzie jest ta czerwona strzałeczka na tej twarzy tej kobietki. Więc jak coś, to on jest tutaj. Zresztą macie drogę na tym filmiku. Pokazałam wam drogę, jak jechać do niego. E, I tutaj potrzebna e, piętnaście tych kryształów e, fioletowych i czerwonych kwiatków dwadzieścia pięć, no i tej Skyberry sześćdziesiąt. Ja na to mówię jagódki, boróweczki w ogóle. Ale dobra, teraz wam pokażę, gdzie znajdują się dokładnie te rzeczy wszystkie, żebyście wiedzieli. Tutaj macie tak blisko w ogóle tego konia, jest tak blisko i to są właśnie te. Więc musicie szukać takich krzaczków z takimi niebieskimi kółeczkami. I właśnie to będą skyberry. E, tutaj akurat są dwa, więc fajne. Dwa takie krzaczki. E, tu mamy takiego fioletowego, kwiat-, fioletowego kwiatuszka. I on właśnie tak promieniuje jakby. E, więc te kwiatki, które promieniują, musimy je zebrać. I one nam są potrzebne. I e, tutaj musimy zebrać e, właśnie zielone kryształy. One tak wyglądają. Tutaj wam tylko tak szybko przypomnę, co nie? E, co mam, co mamy zebrać. A tutaj chyba nie będzie tego kwiatuszka takiego czerwonego. A chyba, że tam pójdziemy, ale jeszcze nie wiem, czy pójdziemy. No ale pójdziemy. I wam pokażę tego czerwonego kwiatuszka, więc one są jakby takie charakterystyczne, bo one nie są takie, nie mają taką zieloną łodygę, tylko mają taką mm, żółtawą troszeczkę, taką, taką brudną zieleń, co nie?
E, o, tutaj jest taki i musicie zebrać, o, fioletowego i takiego czerwonego. I one tak wyglądają, co nie? Tutaj w ogóle na tym kółku jest bardzo dużo takich rzeczy właśnie, najwięcej jest tych kwiatków, bo jagody są tylko dwa krzaczki. Ale ja właśnie lubię tutaj zbierać, e, jeżeli chodzi o to, to tutaj lubię zbierać. No więc e, takie rzeczy musicie zebrać, co nie? I musicie e, kryształów e, tych zielonych musicie zebrać piętnaście, kwiatków po dwadzieścia. Przepraszam bardzo, ale przed chwilą jadłam. <laughs> E, więc o, przy okazji może sobie wezmę tego, przyda się na pewno. E, i na czym ja skończyłam? A, że dwadzieścia pięć e, fioletowe kwiatki, dwadzieścia pięć czerwonych kwiatków i sześćdziesiąt skyberry. To jest najciężej zebrać te sky, skyberry, bo jest ich sześćdziesiąt i jest najtrudniej po prostu. E, ja czasami jak zbieram, to aż mi się na mapie kończą. <laughs> Już nie mam co zbierać, więc muszę wyjść i wejść. Ale one się tam po jakimś tam czasie e, pokazują, ale będzie trzeba dużo czekać, więc ja po prostu wchodzę i wychodzę do innego serwera. <laughs> No, takich kwiatków nie zbieramy, bo one tak nie promieniują jakby, co nie? E, więc takich kwiatków nie zbieramy. I tutaj to chyba wszystko, co zebraliśmy. E, jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo teraz widzimy się w poniedziałek. E, w poniedziałek się widzimy, bo będzie tydzień halloweenowy, więc się widzimy w poniedziałek. A odcinki są co sobotę, też pamiętajcie. I dobra, no to e, tutaj mamy wszystko. Jak widzicie, mam <laughs> bardzo dużo tych rzeczy. E, bardzo, bardzo dużo. Na przykład kwiatków fioletowych mam sto dwa. Wow. <laughs> Nie wiem jakim cudem. O, Skyberry też mam dużo akurat. sto siedemdziesiąt jeden. Ale tak szczerze, jak macie te kwiatki fioletowe i te czerwone, to e, najle- najszybciej się zbiera e, te czerwone i fioletowe. To najszybciej się zbiera fioletowe. Bo czerwone jest trochę trudno zebrać. No ale dobra. Trzeba chyba kupić tego konia, nie? <laughs> Jakbym chciała mieć, no to trzeba kupić. Żeby mieć, trzeba kupić. Więc co? Klikamy kup i koniec. No tutaj jeszcze tylko patrzę, czy to na pewno. <laughs> Dobra, kupiłam. Już mamy jednego konika. E, jednego kupiłam i jak widzicie, stać mnie jeszcze na drugiego. Ale na razie kupiłam tylko jednego, więc on... O, ale ładne ma zdjęcie profilowe, jakie piękne. I w ogóle fajne. Fajne są te konie, bo mają też takie siodła, co one już są od początku i są takie liściaste i w ogóle są mega, mega, mega sztos. I fajnie.
E, te siodła takie i w ogóle te wszystkie rzeczy. Super, że są takie dodatki właśnie do tej koni. I um, nie wiem jeszcze, jak ją nazwę, ale jeżeli macie jakiś pomysł, jak mogłabym ją nazwać, to napiszcie mi w komentarzu. A na pewno polubię wszystkie komentarze, jakie piszecie i wybiorę jakieś imię fajne, bo bardzo często wybieram właśnie imiona. Ale dobra, może kupmy jeszcze jednego, co by na to? Hmm, kupmy, co nie? Dobra, kliknęłam i widzicie? Teraz już mamy na czerwono Skyberry, bo mi brakuje dziewięć. dziewięć, mi brakuje Skyberry, więc tak fajnie macie pokazane, że na czerwono, że musicie jeszcze tyle rzeczy zebrać. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ojejciu, siostrzyczki koło siebie. Ależ to jest, dobra, fajnie. <laughs> Ale nie, bardzo ładne. Bardzo ładne są te konie. I mam e, te konie dwa, e, więc e, jeden zostaje u mnie. <laughs> Jeden zostaje u mnie, a drugi idzie do was. Więc jeżeli chcecie wygrać takiego konika, e, to zostawcie e, łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem i napiszcie mi w komentarzu, hmm, co by tutaj wymyśleć. E, chyba już mam pomysł, dzisiaj taka basic kategoria, ale jeżeli chcecie ją wygrać, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie mi w komentarzu, dlaczego byście chcieli ją wygrać i jak byście ją nazwali. Ją. Albo, no w sumie tak, napiszcie mi w komentarzu, yy, dlaczego chcielibyście wygrać, jak byście ją nazwali, jak ja mogłabym ją nazwać, bo w sumie, jeżeli nie musicie pisać yy, imiona dla mnie, wystarczy napisać, yy, no, yy, napiszcie w komentarzu, dlaczego chcielibyście ją wygrać i yy, jak ją nazwiecie. O i tyle. Ale znacznie bardziej podoba mi się ten konik, ten konik, niż Sztorm, bo Sztorm ma jakiegoś irokeza i to jest, o nie, nie. Sztorm fajną ma taką super moc, ale mm, no tak jakoś, no bardziej mi się podoba ten konik zdecydowanie, no bo w ogóle wszystkie konie mają takie długie grzywy i w ogóle, a Sztorm jest jakoś jedyny taki inny i ma irokez. <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, ale dobra. A więc co, jeżeli chcecie ją wygrać, no to napiszcie mi w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę, subik, subiczek z dzwoneczkiem lub nie. Jeżeli chcecie z dzwoneczkiem, to fajnie, bo następny odcinek będzie w poniedziałek, więc widzimy się za dwa dni. Chyba tak. <laughs> I teraz będzie tydzień halloweenowy, więc pamiętajcie o tygodniu halloweenowym. <laughs> No. I odcinki w tygodniu halloweenowym będą się pojawiały codziennie. E, codziennie. Przez tydzień. Codziennie odcinki będą. Czasami będą pojawiały się dwa razy dziennie, czyli na przykład jak w poniedziałek będzie jeden film, to we wtorek na przykład będą dwa filmy, albo w środę będą dwa filmy, a w czwartek będą jeden, w piątek jeden i tak dalej, nie?
Więc to będzie tak wyglądać, więc e, albo się spodziewajcie jednego, albo dwa. Jeszcze nie wiem, o której godzinach to będą te odcinki, ale myślę, że będzie jeden o piętnastej, a drugi o szesnastej, myślę tak. Albo szesnasta trzydzieści, coś takiego, co nie? E, więc tak. A jeszcze wam, e, ja specjalnie zebrałam tak dużo e, tych mm, borówek, tych takich skyberry, bo ja specjalnie chciałam właśnie, żebyście wy wygrali tego konika, więc jak już zbierałam te e, jagódki, te blueberry, to zbierałam ich tak, że liczyłam sobie sześćdziesiąt, później kolejne sześćdziesiąt zebrałam i już wyszło mi sto dwadzieścia i już później sobie tak zbierałam sto dwadzieścia boróweczek i e, no, <laughs> tak mi poszło, co nie? A teraz troszkę, e, troszkę ją wytrenuję. E, ale strasznie się te koniki, bardzo strasznie się je trenuje. Jakby w norma- normalne konie się trenuje tak, że one mają na przykład dwa, dwa, zero, e, zero slash dwa, a tutaj jest zero slash siedem, więc strasznie się je e, ciężko, e, no, trenuje. <laughs> Zapomniałam słowa. Ale masakra, jeśli chodzi o trenowanie tych koni, no ale trudno. Bardzo fajnie, że w ogóle zrobili takie coś, że są takie magiczne konie i takie unikorny bardziej niż konie. Ale ja i tak mówię na to konie, więc tak zostanie po prostu. <laughs> Więc jeżeli macie jakieś fajne imiona, jak mogłabym nazwać tego konika, no bo ja nie mam sobie pomysłu, co nazwę go Kwiatuszek, bo jest wiosna jakby. <laughs> Więc co, Kwiatuszek będzie no takie bez sensu trochę, ale wiecie, nie musicie mi pisać, yy, jak mogłabym nazwać, ale fajnie by było. Ucieszyłabym się i bym na pewno polubiła i, i w ogóle, no nie? Bo nie mam w ogóle pomysłu, jakby nazwać tego konia. Ale wiecie, nie musicie mi pisać, jak mogłabym nazwać. Wystarczy po prostu, e, jeżeli chcecie wygrać tego konia, no to łapeczka w górę, subik, subiczek z dzwoneczkiem lub nie, bo teraz odcinki będą co, e, bardziej częściej niż wcześniej. Ale, e, no. E, <laughs> I co jeszcze? A, i jeszcze napiszcie mi w komentarzu, e, dlaczego chcielibyście wygrać i jak byście nazwali swojego konika, jeżeli go wygracie tego. I no tyle, co macie do roboty. <laughs> Takie troszkę basic i spoko. Więc jedna z was wygra tego konika. E, no, jedna. <laughs> Ale tak jakbym, jak patrząc na wszystkie inne konie, to ten koń, no tak mi się podoba. Bardziej podoba mi się w ogóle. Sztorm to jest takie, ile tam jest tych koni? Sześć?
Dajmy na to, że jest sześć, to na przykład y, sztorm będzie na szóstym miejscu, a na przykład na pierwszym będzie zimowy, bo zimowy mi się najbardziej podoba. Bo jest taki fajny zimowy, a jeszcze ja coś będę robiła fajnego, więc idealnie e, podoba mi się ten zimowy najbardziej. Później w sumie nie wiem, jesienny, ja, ja go tak nazywam pomarańczowy, jesienny i w ogóle, ale albo jesienny, albo kolorowy. W sumie to nie wiem, nie mam takiego chyba. No ale jeżeli bym miała wybrać między tym koniem a sztormem, to bym wybrała tego, no bo jest ładniejszy i w ogóle no jest taki, no fajny, taki co nie, no ładny jest po prostu, co nie. Więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków yy, z tego typu, zostawcie łapeczkę w górę, subiczek i widzimy się w poniedziałek już teraz. <laughs> Jak to szybko zleciało, co nie? Już Halloween i w ogóle widzimy się. Pa!